Cześć, siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj otworzymy sobie takiego boksika ze 7 saszetkami, 3 kartami limitowanymi i jedną kartą coins. Tutaj mamy takie okieneczko i możemy sobie podejrzeć. O, LimitedEdition, czerwona koszulka, chyba Liverpool, bo spodenki też. Nie będę podglądał tam na dole, co jest napisane. Co tu mamy? Świętujemy 10 lat, no to już wiemy. Wszędzie jest to pokazane. <laughs> Ekskluzywną kartę limitowaną. O! Czyli nie będę miał tej karty. W sensie ja to mało mam limitek jeszcze. <laughs> Oczywiście powpadają, bo to jeszcze puszeczka, tu jeszcze takie, to tamto. Więc zobaczymy. Spróbujmy to otworzyć jakoś. Dobra, udało się. Wyjmiemy sobie paczki. Zobaczymy, ile jest. Czy jakoś gratis może dostaliśmy. Niechcący. Czy nie? Ue! To sobie zostawimy jeszcze chwilę. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. No niestety. Kiedyś dawno temu udało mi się dostać jedną gratis. Ale niestety ostatnio nie mam szczęścia. A dużo tego otwieram. Codziennie odcinki są. Więc naprawdę sporo tego jest. Dobra. Położymy sobie tutaj. Dobra. Co, od limitek zaczynamy? Tak, zaczniemy od limitek, zrobimy pojedynek. Chyba że tu jest jakaś karta, której nie można trafić. LimitedEdition, 150 coinsów. To sobie odłożymy tutaj. I wiedziałem, że to Liverpool. Dominik Szoboszlai. Czy Szoboszlai. Dobra, ale jest Bayern. I Min-jae Kim. No dobra, czyli dwóch jest. I Arsenal, Jakub Kiwior. A, to pewnie Kiwiora można tylko tu trafić. Coś słyszałem o tym, że gdzieś można tylko Kiwiora trafić i możliwe, że to to. Czyli mamy pojedynek trzech czerwonych koszulek. No ładnie. Nie wiem, czy tak oddalić, przybliżyć. Może ja trochę przybliżę kamerę. A musimy mieć gdzie kłaść też karty inne. Troszeczkę z góry by się przydało. Chwila, zatrzymam. Może teraz troszeczkę więcej widać. Chodź. Chodź tu troszeczkę ten. Dobra. Którą tu pierwszą otworzyć? Może ze środka weźmiemy. Tutaj mamy po 3. Albo jakiś pojedynek jeszcze taki. A to nam nie wychodzi. To niech Haaland będzie pierwszy. Mamy 3 paczki, tu 3 i tu jedno. Zobaczmy. Można trafić momentum? Chyba można. Kurde, ale twardo. Nie mogę odgiąć. No, polujemy na Golden Ballery jeszcze, bo nie mam. Invisible mam i ikony jeszcze. Parę ikon mi brakuje.
Dobra, zobaczmy. I mamy Fans Favorite Douglas Luiz. To sobie go musimy tutaj odłożyć. Rising Star Idis. No Juventus by miał 2 punkty już. Titan Ronald Araujo. Barreiro. Benfiki nie mamy, dobra. Taremi i Endrick. Ja też poluję na Ferrana Torresa, którego dalej nie mam. Niestety, nie wiem, mam jakiegoś pecha. Kurde, gdzie to odłożyć? Na razie, dobra, na razie tu. I co, nikt się nie trafił? Chwila, bo tak zagadałem się troszeczkę. <laughs> W swoich myślach oczywiście. Dobra, to teraz Szoboszlai. Właśnie nie mam tego Ferrana Torresa i cały czas na niego poluję. Nie wiem, czy mi nie brakuje właśnie tylko jego, czy coś w tym stylu. Do FC Barcelony. Valverde. Golden Legacy 2022. Mamy Fermina Lopeza, FC Barcelona. Samuel Lino. AC Milan Thiaw. I Solari. No kurde, żeby nic się nie trafiało. Zobaczmy jeszcze na pewno. Teraz się trochę bardziej skupię, żeby wyhaczać tych piłkarzy. Ale jak się nie trafiają, to aż muszę sprawdzić, czy na pewno, bo niesamowite jest to, że trzech piłkarzy mamy, trzy kluby różne, a tutaj się nic nie trafia. Masakra. Dobra. Kolejna paczka i... No kurde, same świecące na początku. Może ja będę od tyłu otwierał. Kapitan Luuk de Jong. Tutaj mamy taki. Ibrahim. Jude Bellingham. Magician. O kurde! Dwa razy Jude Bellingham. Zwykły bazóweczka i magik. Jest Jakub Kiwior. No ładnie. Ale też mamy Szoboszlaja. No zobaczcie, co się trafiło. Dwóch tych piłkarzy, <laughs> co tutaj mamy na limitkach, się trafili. Wiecie co? Odłożę sobie tutaj tego i zrobimy może tak bardziej, żeby było ich widać, kogo tak naprawdę szukamy. I tutaj patrzcie. Kiwior i Szoboszlai. Tego się nie spodziewałem, ale śmiesznie, bo tu jeszcze dwa razy Bellingham się na przykład trafił. Więc śmieszna paczka, fajna. Odkładamy. Koło teraz? Tutaj Szoboszlai. Zobaczmy. Ale teraz biorę od tyłu. Mam nadzieję, że jakiś momentum może wpadnie. I mamy Jorginho, czyli 2 punkty ma Arsenal. Kogo tu mamy jeszcze? Vinicius Junior. Dalej. Dumfries. Magician Florian Wirtz.
Fluo Joe. I ostatnia karta. To to jest. Czemu tu nie ma żadnego symbolu? A, bo to jest Klub Badge. Ulsan. Dobra, teraz z Haalandem. No, Bayern się w ogóle nie trafia. Rzadkość. Zazwyczaj cały czas się trafia. Co my tu mamy? Teraz od przodu weźmiemy. Klub Badge. Ferencvaros. No, będę tu odkładał. Tau. Titan. Boscagli. Boscagli. Kurde, jak ja czytam w ogóle. Santana. Gabbia. I Rudiger. No kurde, same powtóreczki bym powiedział. Same powtóreczki i nikt z Bayernu dalej. A jeżeli widzieliście kogoś z tego klubu, co tutaj jest i schowałem go, to napiszcie w komentarzu. Ale raczej nie. Oj, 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 czy to będzie karta, której nie mam? Ja nie mam jednej takiej karty. I możliwe, że to ona. Co tu mamy? Balerdi. Oje. Czy tu jest zagięte? No trochę zagięte, no. Tutaj też, masakra, no. Ostatnio mam takiego pecha z tymi zagiętymi kartami. Titan, Bremer. No ale zobaczmy, może chociaż będzie ta, co nie mam. Reinildo. Morato. I Teze. Jordan Teze. I zobaczmy. Oby z przodu nie była brzydka i powyginana. I kogo mamy? A nie, jednak to Invisible. <laughs> Ale i tak super traf. Fajnie, że się trafiło. To już jest chyba moja piąta czy szósta. No fajna karta. Tylko że za często się trafia, bo jest tylko jedna i dlatego często się trafia. Bo Golden Ballerów dalej nie mam, a mam kurde sporo powtórek. Ojej, ostrości nie łapię. Ktoś kodzik może chce. Boże, gdzie ten kodzik? Tutaj jest ten kod. No i kurde, tu coś właśnie odchodzi jakieś dziwnie. No ale cóż, no, trudno. Tak dziwnie w dotyku też. Chropowate takie jest. Przez to. I ostatnia paczka. Powyginajmy. Czy tu wyczuwamy momentum? Nie sądzę. <laughs> Choć bardzo bym chciał. To jest ostatnia paczka, więc musimy od tyłu zobaczyć. Cyk. Ojej, ostrości nie łapie. Halo, ostrość. Korea.
Cyk. Gundogan. Cyk. Tam już widzę, że coś się ten pojawiło. Pepi. Muszę odwrócić. Fans favorite Botka. Mamy kartę Magika, João Neves. I tutaj chyba jest legenda. A może sobie zobaczymy. Dobra, zgadujemy co to. Kurde! No i pokazałem Inter. Ronaldo. A! <laughs> Wszystko pokazałem, co mogłem. Masakra. Ale powiem wam, no kurde. Jeśli chodzi ten, chcecie limitki zbierać, no to 3 limitki. Tutaj Golden się trafił, Invisible i legenda Ronaldo. Spoko sprawa. Jeszcze 150 coinsów do gry. Ale zobaczmy jeszcze. Tak na szybko się przejrzy. Czy tu nikogo nie było? Czy naprawdę z Bayernu nie trafiłem nikogo? To byłby fenomen jakiś. Kogo mamy? Bayern, Liverpool i Arsenal. No patrzcie. Nic. Nic z Bayernu. Wow. Na tyle kart. Nikogo z Bayernu. Czyli wygrywa Arsenal z Jakubem Kiwiorem. Tutaj on załatwił dwie brameczki. Na szczęście nie samobójcze, ani nie przez jego straty piłki. I Arsenal wygrywa. Więc co? Fajne trafy chyba. Z czym tak może pokazał. O Jezus, wypadła limitka. Zobaczmy. Oj, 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 dobra. Takie trafy. Ronaldo. Invisible. I limitki. Kiwior. Kim i Szoboszlai. Więc fajnie się trafiło. Dzięki wielkie za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę. I do następnych odcinków. Dajcie też suba. Proszę. <laughs>